Dzień dobry, nazywam się Michał Kolanko. Zaczynamy Rzecz o Polityce w ten czwartkowy poranek. Państwa i moim gościem dzisiaj jest Borys Budka, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Już wkrótce w Sejmie zacznie się być może jeden z najważniejszych dni w tej kadencji, dyskusja o tak zwanej ustawie maturalnej. I pytanie, jak, jak pan sądzi, jak ta dyskusja i to, co się teraz dzieje ze strajkiem nauczycieli, wokół strajku nauczycieli, wpłynie na politykę, na, na kampanię wyborczą i na jej wynik?
No, wszyscy wiemy, że to już w tej chwili wpływa bardzo mocno na kampanię, bo przykrywa wszystkie inne tematy. Nie, rząd nie umie sobie poradzić w takiej normalnej dyskusji, w normalnym dialogu z tym problemem, stąd ucieka się do środków nadzwyczajnych, bo to wstyd dla parlamentu, żeby o wotum nieufności dla pani minister Zalewskiej, która ucieka do Brukseli, nie, by nie, nie być na pierwszej linii pierwszego września, kiedy ten cały chaos się pojawi, żeby ta debata była o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści. To wstyd dla parlamentu, żeby debata o kolejnej ustawie o Sądzie Najwyższym była po północy. Niewątpliwie premier Morawiecki wybiera rozwiązanie ratunkowe, ale takie mało męskie, powiem. Zamiast siąść do rozmów, zamiast rozmawiać z nauczycielami w normalnej formule, a nie y, takiej karykaturalnej, okrągłego stołu na stadionie narodowym, to jednak wybiera formę, by przy, koledzy partyjni przepchnęli ustawę przez Sejm.
Dlaczego? No ale rozmowy były z nauczycielami i trwały dosyć długo.
Znaczy, rozmowy, które od samego początku były prowadzone w takim, w takim nastroju, by środowisko podzielić. Symbolem tych rozmów niech będzie podpisanie tego słynnego porozumienia pomiędzy radnym PiSu, panem Proksą, a y, wiceprezes PiSu, panią Szydło. Więc to było, to jest tak naprawdę prawdziwy obraz tego, co tych rozmów.
No tak, ale ja też, ale ja widzę opozycję niejako między tymi siłami, między rządem a nauczycielami. Pytanie, czy nie jest tak, że opozycja po prostu znika w tej dyskusji już od wielu tygodni, że jej de facto nie ma.
Przedstawiliśmy jako Koalicja Europejska konkretne propozycje dla nauczycieli, które zrealizujemy po wygranych wyborach październikowych. Pokazujemy również, że ten problem jest bardzo ważny, bo to nie jest problem tylko i wyłącznie płac nauczycieli. To jest problem tego, jak zrujnowano system oświaty przez ostatnie trzy i pół roku. To jest problem tej tak zwanej deformy oświaty. Natomiast dla nas, dla poważnej opozycji najważniejsi są uczniowie, rodzice i nauczyciele jako trójpak, a nie tylko i wyłącznie podkreślanie kwestii, które, na które rząd stara się przesunąć uwagę opinii publicznej, a kwestii płacowych.
No właśnie, ale czy z tej... A czy nie jest, a czy nie jest tak, że, no, że dla dobra uczniów ten strajk powinien zostać zawieszony na, na czas matur i wrócić we wrześniu? Może o to jednak powinna wprost zaapelować opozycja. Tydzień temu na przykład.
Nasz głos tydzień temu był bardzo jasny. Grzegorz Schetyna wyraźnie powiedział, W przeciwieństwie do rządu mamy pomysł na to, jak ten problem rozwiązać. Jesteśmy opozycją, a więc logiczne, że mamy mniejszość w parlamencie i nie możemy go teraz przeforsować. Decyzja należy do nauczycieli, ale proszę zwrócić uwagę, że Ogólnopolski Komitet niejako zrozumiał ten apel i decyzja taka, a nie inna o tym, by przeprowadzać matury. Oczywiście problem jest zawsze taki, że mogą pojawić się głosy bardzo radykalne i takie się teraz pojawiają. Ja bardzo bym chciał, żeby opinia publiczna była przychylna nauczycielom, a nie przeprowadzenie egzaminów maturalnych może spowodować, że cała złość zostanie przesunięta na nauczycieli, a nie na tych, którzy są sprawcami tego problemu, czyli rząd najpierw pani premier Szydło, a teraz pana premiera Morawieckiego.
A Sejm, Sejm zaczyna się za mniej niż godzinę i pytanie, czy Platforma, Koalicja Europejska w Sejmie w ogóle, no bo jest i P S L, i Platforma, i Nowoczesna w Sejmie, trzy z pięciu partii tworzących koalicję, czy, czy ma, będą mieć wspólne stanowisko, jak głosować?
O, przede wszystkim po raz kolejny mamy coś, co nie wiadomo, jaki będzie miało finalny kształt. Mamy ustawę, która ma wiele luk. My jesteśmy zawsze odpowiedzialnym ugrupowaniem, więc nasz klub będzie zgłaszał poprawki. Będziemy chcieli w komisji ten projekt omówić. Natomiast on zawiera wiele absurdalnych rozwiązań. Przed chwilą Grzegorz Schetyna pokazywał te, te absurdy, chociażby klasyfikacja, którą finalnie mógłby przeprowadzić organ prowadzący. No to już jest śmieszne, to już nawet nie jest, albo wręcz tragiczne, że premier Morawiecki, mając takie zaplecze legislacyjne, przedstawia projekt, który jest no, absurdalny.
Dobrze, ale a jeśli nie?
Będziemy starali się go poprawić, ale czy...
Jeśli się, jeśli, jeśli bo w tym tempie poprawki, co zresztą byliśmy niejako, ja byłem świadkiem, a pan uczestnikiem tych wszystkich z, z procesów legislacyjnych w Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, jeśli chodzi o Trybunał Konstytucyjny, to poprawki w takim tempie trudno, więc jeśli nie będzie żadnych poprawek, to Platforma będzie za, przeciw.
A czy
Jakby pan, jak pan będzie głosował?
wszystko zależy od tej finalnej wersji. My mamy klub, za chwilę rozpoczyna się klub parlamentarny, gdzie będziemy te kwestie omawiać. Są nasi eksperci i decyzje będziemy podejmować w momencie, kiedy będziemy znali finalny kształt. Trudno deklarować. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że do Sejmu przychodzi jeden projekt, a finalnie jest zupełnie inny, chociażby tak jak z cenami energii. No przecież poprawki do ustawy, która miała blokować cenę energii, ustawa była chyba jednostronicowa, a poprawek było na czterdzieści stron, więc my tak naprawdę od, za godzinę Sejm, a tak jak pan redaktor powiedział, a my nie wiemy, co finalnie rząd zaproponuje, więc do, od tego uzależniamy swoje stanowisko.
Ale, a wracając jeszcze, wracając jeszcze co do, czyli dzisiaj w pewnym momencie Platforma po prostu tą decyzję zakomunikuje.
Oczywiście będziemy na bieżąco komunikować tak jak wszystko, bo przypomnę, że oprócz tego, że rząd wrzutkę robi co do, co do systemu oświaty, no to jeszcze mamy po godzinie po północy debatę dotyczącą kolejnej nowelizacji o Sądzie Najwyższym, więc mamy mnóstwo rzeczy na bardzo krótkim posiedzeniu Sejmu, gdzie głosowania przewidziane są po północy.
No bo jest, O tym do tego jeszcze, do tego jeszcze wrócimy. Ale wracając, ale wracając do, do samego efektu tego strajku, już kończąc też ten wątek, będzie miał wpływ na, na wynik wyborów dwudziestego szóstego maja?
Niewątpliwie będzie miał wpływ, natomiast mam nadzieję, że będzie miał większy wpływ na to, jak rozstrzygną się wybory parlamentarne, bo to tak naprawdę tu w Polsce rozwią- musimy rozwiązać kwestie oświatowe.
Ale mobilizacja jest tu i teraz. Albo demobilizacja.
Tak, i znaczy ja mam nadzieję, że te wybory przez wyborców będą potraktowane w kategorii trzech etapów i że już teraz ta mobilizacja po stronie opozycji demokratycznej, proeuropejskiej, samorządnej, samorządowej będzie na tyle duża, żeby już w tej chwili wygrać wybory do Parlamentu Europejskiego. To musi być pierwszy krok do wygranej w wyborach parlamentarnych i później prezydenckich.
A, a jest pan, czy Platforma, kiedy dyskusja na zarządach Platformy, ona chyba są co środę, albo w środy, czy ta dyskusja po tych miesiącu, po dwóch miesiącach kampanii, minęło dwa miesiące prawie od tej wpisania deklaracji premierów, później powstała koalicja europejska kilka tygodni po tej deklaracji pod koniec lutego, więc już dwa, dwa miesiące w zasadzie jest kampanii. Platforma, pan, pan jest zadowolony z jej przebiegu?
Oczywiście trzeba podzielić pewne elementy. Kampania ta krajowa i to próbowanie za, y, zasypywania najważniejszych problemów jakimiś zagrywkami P R-owskimi i kampania w terenie. Ta kampania jest prowadzona. Ja widzę, co robią moi koledzy, koleżanki, z, którzy kandydują. Bardzo, bardzo mocna obecność w terenie. Ja sam po, zaraz po tym posiedzeniu jadę i na Lubelszczyznę, na Podkarpacie wspomagać naszych kandydatów. Natomiast jasna, czytelna deklaracja ze strony naszego lidera, Grzegorza Schetyny, który mówi do Jarosława Kaczyńskiego: zapraszam do debaty. Przypomnę, że dziesięć lat temu Jarosław Kaczyński miał odwagę usiąść, stanąć do debaty, mówiąc obrazowo. Oczywiście przegrał tę debatę, być może tego się boi, ale jeżeli chcemy poważnie rozmawiać o Europie, poważnie rozmawiać o tej kampanii, to to musi być debata dwóch e, przeciwstawnych e, e, bloków, a mianowicie bloku proeuropejskiego samorządowego oraz tych polexitowców, których symbolem jest Jarosław Kaczyński, Beata Szydło czy pan prezydent Andrzej Duda.
Ale sondaż dla Polityki pokazuje, że trzydzieści procent Polaków jest przekonanych, że sondaż Kantar dla Polityki, trzydzieści procent Polaków jest przekonanych, że, że polityka PiS prowadzi do polexitu, czy może doprowadzić, a pięćdziesiąt, chyba osiem procent jest przeciwnego zdania, więc to tylko wyborcy Platformy i, i, i Koalicji Europejskiej, nawet chyba nie w całości, o tym polexicie są przekonani. I to, to jest chyba problem.
To trzeba, dlatego ta debata pomiędzy Grzegorzem Schetyną a Jarosławem Kaczyńskim jest tak potrzebna, żeby pokazać kolejny raz te, te elementy prowadzące do polexitu, bo przypomnę, no jeżeli e, pani premier Beata Szydło nazywa dwadzieścia siedem do jednego sukcesem, jeżeli e, pan premier Morawiecki potrafi za granicą szczuć na polskich sędziów, absolutnie kłamiąc e, odnośnie tych zmian w sądownictwie. Europa opiera się na pewnych filarach, Unia Europejska na pewnych filarach i to w tej chwili wygląda tak, że Jarosław Kaczyński z całą swoją ekipą siedzi z piłą i, i te filary piłuje, chociażby ustawa o Sądzie Najwyższym. Mamy do rozstrzygnięcia kwestię w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, a PiS na siłę próbuje przyjąć dzisiaj w nocy ustawę, która będzie umarzała postępowania dotyczące odwołań od decyzji N O K R S.
Ale,
Znaczy to jest, to są takie małe cegiełki wyciągane z systemu, na których opiera się między innymi system prawny Unii Europejskiej i później taki ostatnia cegiełka spowoduje, że to runie.
ale powiedzmy sobie szczerze jednak, że bardzo mało prawdopodobne jest, żeby, żeby do tej debaty doszło. Przez ostatnich, ostatnie lata, ostatnie kampanie, pamiętam i przed kampaniami, i w trakcie, i Donald Tusk kiedyś też proponował debatę, jeszcze, jeszcze już pod, pod koniec swojej kadencji drugiej i do, nigdy do nich nie dochodziło.
Znaczy, trzeba pokazywać, dlaczego nie dochodzi. <laughs> Dlatego, że Jarosław Kaczyński bardzo boi się debaty, bardzo boi się konfrontacji. Oni są w, niesa- w komfortowej sytuacji, przychodzą do tak zwanych publicznych mediów. Wpatrzona, obecna prawdopodobnie szefowa wiadomości z, no, wręcz, wręcz rozpływa się nad tym, co mówi Jarosław Kaczyński. Jeśli zwołują konferencje prasowe, to nie po to, by zadawać pytania, tylko by coś oznajmiać dziennikarzom. Państwo nie możecie nawet pytań często zadawać, więc Jarosław Kaczyński i, i premier Morawiecki boją się debat. Oni boją się formuły prawdziwego starcia.
Ale wracając do,
Wolą to zasypywać sztuczkami P R-owskimi, trollowskimi wpisami w internecie, czy, czy nagonką na kolejne grupy społeczne.
ale wracając do, wracając do samego, samych sondaży i wyników, ale nie mam wrażenia, że na tym etapie, na de facto trzy, trzy, trzy tygodnie na miesiąc przed wyborami, ten remis ze wskazaniem na PiS, bo tak można te, te sondaże podsumować, to nie jest dobrym wynikiem koalicji.
Ja przypomnę to, co działo się, panie redaktorze, w sondażach, na przykład tutaj w Warszawie. Ja mam nadzieję, że wyborcy w ostatecznej decyzji, tej, która, którą będą podejmować przed pójściem do urn dwudziestego szóstego maja, będą zastanawiać się nad tym, kto tak naprawdę ma szansę najlepiej reprezentować Polskę w Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim. Czy Koalicja Europejska ze zdolnością koalicyjną największej partii opozycyjnej Platformy Obywatelskiej, z byłym przewodniczącym Parlamentu Europejskiego, ze świetnymi eurodeputowanymi i z ugrupowaniami, które również tworzą tą y, koalicję, czy też PiS, który tak naprawdę nie ma partnerów w Unii Europejskiej.
Ale
I wyborcy nawet PiSu wiedzą doskonale, że najlepiej o polskie interesy w Unii są w stanie zadbać eurodeputowani Platformy Obywatelskiej, taki, tacy jak Jan Olbrycht czy Janusz Lewandowski, którzy sprawozdają budżet w Parlamencie Europejskim, którzy walczą o pieniądze dla Polski, którzy zastępują de facto polski rząd tam, gdzie nie ma on partnerów do rozmów.
a czy a na ile, a na ile ważny w tej mobilizacji, w tym przekonywaniu będzie Donald Tusk? trzeciego maja ma Wygłosić przemówienie, sam zapowiadał, że ciekawe.
Donald Tusk wiadomo, że jest po jasnej stronie mocy, jest przedstawicielem y, Polski, jest, jest przewodniczącym Rady, natomiast jednocześnie wiadomo, z jakiego obozu się wywodzi. Donald Tusk, ja mam wrażenie, że czasami tęskni za tą, za tą krajową polityką. Dla wielu wyborców jest symbolem, dla nas jest kolegą y, y, z partii politycznej. Ja sobie nie wyobrażam innego scenariusza, jak, jak tego, że, że jednak Donald Tusk wskazuje na te wartości. On nie musi wskazywać ugrupowań, bo to jest, to się rozumie samo przez się, ale wie doskonale, że w tej chwili w Europie toczy się walka nie tylko w Polsce. Walka o kształt Unii Europejskiej, o to, czy wygrają populiści, którzy będą chcieli Unię rozsadzić. Przykład Kaczyńskiego, Salviniego, czy też, czy też Marine Le Pen, czy, czy ugrupowania, które wiedzą, że Unia Europejska to jest fundament bezpieczeństwa Europy.
A co, a co będzie po, po wyborach? Bo Grzegorz Schetyna ma taką e, strategię ogólną e, takich etapów. Etap samorządowy, europejski, parlamentarny i prezydencki. E, wielokrotnie mówił zresztą, zresztą, że Donald Tusk powinien być w tym etapie prezydenckim. Siłą rzeczy kalendarz to umożliwia. Natomiast pytanie, co, co, co się wydarzy po dwudziestego szóstego maja? Pan sądzi, że wtedy, wtedy będzie jakaś ocena tego, co się w wyniku kampanii i, i, i co dalej?
A czy Grzegorz Schetyna wielokrotnie podkreśla, że jest to pewien etap, musimy wygrać wybory europejskie, żeby dać tą siłę, nową siłę przed kampanią parlamentarną. Kiedyś pamiętam, jak, jak wszyscy mówili, niemożliwe stanie się zbudowanie dużego bloku. Grzegorz Schetyna udowodnił, że da się. To są naprawdę dziesiątki godzin trudnych negocjacji. Ja mam nadzieję i wierzę w to, że nasi partnerzy z Koalicji Europejskiej będą chcieli przedłużenia tej koalicji na wybory parlamentarne.
A co z, co z Biedroniem, bo z Robertem Biedroniem, bo chyba w tym studiu kilka miesięcy temu o tym rozmawialiśmy e, i też pan i politycy Platformy, Tomasz Siemoniak, e, mówili, że widzieliby Biedronia w tym, tej współpracy, ale wczoraj Robert Biedroń powiedział, że nie, że nie będzie tej koalicji na wybory do jesieni.
Znaczy, no bo, czy to, to jest właśnie tak, że albo mówimy o wartościach, mówimy o wielkim bloku i o tym, że będziemy mogli wspólnie realizować zmiany, o które walczymy, albo ktoś wybiera drogę mm, politycznego singla. Ja absolutnie nie oceniam Roberta. My nie mamy przeciwników po tej stronie politycznej, po tej stronie sceny. Robert Biedroń, jego ugrupowanie wybrali taką formułę. Musi pamiętać, że o ile w par- wyborach do Parlamentu Europejskiego mamy łatwiejszy dla mniejszych ugrupowań system wyborczy, o tyle w wyborach krajowych system D'Hondta premiuje duże ugrupowania. Może się okazać, że ugrupowanie Roberta Biedronia spowoduje, że PiS utrzyma się przy władzy. Ja bym tego bardzo nie chciał. My jesteśmy otwarci na wszelkie ugrupowania, które Podobnie patrzą do tego, co stanie się jesienią. Natomiast no, Robert kiedyś powiedział, że to nie jest jego wojna. My wielokrotnie apelowaliśmy. To znaczy, to jest wielka bitwa o przyszłość Polski. Jeśli ktoś mówi, że to nie jest jego wojna, to nie zdaje sobie chyba sprawy z tego, co może się stać jesienią, jeśli ugrupowania demokratyczne nie wygrają.
A P S L, a myśli pan, że P S L zostanie w koalicji?
Chciał, bardzo bym chciał.
Ale też, ale też, ale też tu wejdę od razu panu w słowo, że te pojedynki, które są na listach, są między też politykami Platformy a P S L-u. Mówi pan, tak samo i jest na Podkarpaciu, i na Lubelszczyźnie, i na Mazowszu, więc pytanie, e, pytanie co, co jest ważniejsze, to czy wynik Platformy, czy wynik koalicji?
Najważniejszy jest wynik koalicji. Myśmy jako Platforma pokazali, że nie dość, że mamy zdolność koalicyjną, ale jeszcze potrafimy docenić mniejszych partnerów, bo wielokrotnie słyszeliśmy od naszych kolegów i koleżanek gdzieś w rozmowach kuluarowych, bardzo dużo daliście, dlaczego tak dużo? Grzegorz Schetyna bardzo mocno podkreślał, że zawsze większy musi ustąpić. Pamiętam dyskusje dotyczące Koalicji Obywatelskiej z Nowoczesną, też te głosy na dole, dlaczego jedynki dla mniejszego ugrupowania. Schetyna zawsze mówił, duży musi się posunąć, musimy traktować podmiotowo naszych partnerów i Platforma to zaakceptowała jednogłośnie na Radzie Krajowej, ale Platforma Obywatelska pokazuje, że dla nas nie ma podziału mniejszy, większy.
I Platforma to zaakceptowała?
Dla nas są partnersko traktowani wszyscy w tej koalicji, co pokazują nasze listy. Natomiast efekt synergii w, musi być, ja w to wierzę. Poza tym zawsze jest tak w systemie wyborczym, który mamy, czy do parlamentu, czy do Parlamentu Europejskiego, że oprócz pracy na listę wyborczą mamy oczywiście rywalizację pomiędzy kandydatami. Tylko my to robimy w duchu sportowym. Im lepszy wynik dla listy, tym większe szanse, że mandatów będzie więcej.
Na koniec, na koniec pytanie też o tą przyszłość jesienną.
To jest oczywiste.
Myśli pan, będzie lista stu, stu osób całej opozycji na sto miejsc w Senacie?
Nie widzę innej możliwości, by miało być inaczej.
Tylko że tutaj też,
Co więcej, tutaj liczę na to, że również w to zaangażują się samorządowcy bezpartyjni, ci prawdziwie bezpartyjni, a nie pisowska przystawka z Dolnego Śląska. Natomiast ci, którzy wiedzą, że jeżeli nie wygramy wyborów parlamentarnych, to następnym krokiem PiSu będzie likwidacja de facto samorządowej Polski, samorządnej Polski, tak jak stało się to na Węgrzech. Więc dla samorządu to jest też sprawdzian. My, wybory do Senatu to jest y, możliwość startowania i startuje się y, w okręgach jednomandatowych i to musi być starcie pomiędzy Polską Demokratyczną a Polską PiS.
ale tutaj, a tutaj pytanie, czy tu mogłoby być jakieś niejako osobne porozumienie z Robertem Biedroniem, senackie.
My, jest, my jesteśmy otwarci na każde porozumienie z każdym, kto podobnie patrzy na Polskę. Natomiast to jest pytanie do Roberta Biedronia, czy on będzie, czy on jest w stanie zrozumieć, że w polityce No jednak większą wartość y, powinna mieć gra zespołowa, aniżeli tylko i wyłącznie granie na siebie.
No bo jest...
Ja wierzę, ja mam nadzieję, bo ja znam Roberta z pracy parlamentarnej, oceniam go jako porządnego, dobrego człowieka. Ja mam nadzieję, że te ludzkie wartości będzie w stanie finalnie przenieść do polityki i nie będzie słuchał tych doradców, którzy mu mówią, że, że no, no, to on jest najważniejszy, a nie to, co przed nami.
Ale finalnie... Ale finalnie jeszcze wracając do tej listy senackiej i tej konfiguracji, a wyobraża pan sobie scenariusz, że będzie kilka list opozycji do Sejmu, a jedna lista do Senatu, na przykład pod patronatem Donalda Tuska?
Czy wszystkie, wszystkie scenariusze są możliwe? Jest inny system wyborczy, jak doskonale wiemy, do Sejmu, do Senatu. Natomiast w wyborach do Sejmu to również jest, jest premia dla największego. Przy systemie D'Hondta mieliśmy najlepszy tego przykład cztery lata temu w wyborach parlamentarnych. PiS, nie mając większości, będąc nieco powyżej trzydziestu procent w wyborach, troszkę, trochę powyżej, zdobywa ponad dwieście trzydzieści mandatów w Sejmie. Dlaczego? Dlatego, że ani Partia Wolność nie przekracza progu, zabrakło tam kilkadziesiąt tysięcy głosów bodajże, ani Lewica nie przekracza progu koalicyjnego, zabrakło kilkadziesiąt tysięcy głosów. I co to, co to powoduje? Że że ugrupowanie, które wygrywa, dostaje premię w postaci tych mandatów. To samo może stać się w wyborach do, w październiku. Dlatego musimy wystawić najmocniejszą wspólną listę. Te wszystkie takie poboczne mogą spowodować, że PiS, nie mając większości, znowu tę większość zdobędzie.
I o tym, o tym, jak będzie dzisiaj, dzisiaj będziemy też uważnie śledzić, co się dzieje w Sejmie, o tym, co dzieje się w kampanii, cały czas piszemy i na R P kropka P L, i w Rzeczpospolitej. Teraz bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu bardzo. Państwa i moim gościem dzisiaj był Borys Budka, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej. Ja nazywam się Michał Kolanko. Zapraszam na Rzecz o Polityce jutro w imieniu Jacka Nizinkiewicza. Do zobaczenia.